Witajcie kochani ponownie na kanale Rodziny Januszy. Wiem, że oglądacie nasze wszystkie filmy, ale znowu postanowiliśmy nagrywać coś nowego. Może nie tak często, ale będziemy się pojawiać. Dzisiaj, moi drodzy, chciałabym Wam pokazać, jak zrobić e, pasztet bez pieczenia. No to co? Do dzieła! Jestem sama, jak widzicie, nie mam kamerzysty, więc wybaczycie mi jakieś błędy. A tam w tle, moi drodzy, słychać kotka, jak się bawi. Także, <clears throat> słuchajcie, potrzebujemy wątróbkę. Powiem szczerze, tu chyba z pół kilo jest, może trochę więcej. Kostkę masła prawdziwego. E, powinien być tymianek, ale ponieważ ja raz, że nie lubię, a dwa nie mam, bo nie lubię, dodamy sobie suszoną e, pietruszkę i może troszeczkę majeranku. I śmietana. No i cóż, <clears throat> teraz, moi drodzy, przesuniemy się z całą, e, z całym nagraniem, e, tak żeby mnie było widać. O, przy kuchni włączymy sobie palnik i, kochani, rozgrzejemy patelnię i rozgrzejemy, myślę, że widać albo i nie widać, i roz, rozpuścimy sobie calutką kostkę masła. Tak. O. Kochani, musimy chwilę odczekać, ponieważ patelnia jest zimna. E, także ja może na chwilę się rozłączę, a później wrócę do Was. Kochani, jestem już. Masełko nam się rozpuściło i teraz wrzucamy wątróbkę do tego masła, do tej dużej ilości masła i robimy wątróbce taką kąpiel w tłuszczu. O. Wątróbka się po prostu w tym tłuszczu ugotuje. Tak. Dobra, kładziemy wszystko już. I robimy taką kąpiel właśnie w tym tłuszczu, tej wątróbce. Musimy teraz znowu chwilę odczekać, ale możemy już dać przyprawy. Także sypniemy troszkę, ja daję pietruszki suszonej i troszkę majeranku.
Nie mogę otworzyć, a jak? O. I teraz sypniemy pieprzem. O. Myślę, że sól sobie zostawimy na koniec, ponieważ nie chcemy, żeby wątróbka była e, twarda, chociaż to później i tak idzie e, do rozdrobnienia. O. Kochani, e, znowu się na chwilę rozłączymy. Ja po prostu y, poczekam, aż to się nam ugotuje w tym tłuszczu. Ja jak zawsze zapomniałam dopowiedzieć, że tu będzie sól, pieprz i oczywiście troszeczkę oliwy dodajemy sobie. O. I to się nam jeszcze troszeczkę musi pogotować. Sobie sprawdzamy, kochani, czy, zaraz wezmę nóż i sprawdzamy sobie, czy to już jest w środku, nie jest surowe. No, myślę, że jeszcze chwilę. Także znowu poczekajcie na mnie przez sekundę. Dla mnie to jakiś czas, a dla was tylko myk i znowu będę. E, wątróbka nam już się usmażyła, czy udusiła, czy ugotowała. Jest już dobra. Teraz e, bierzemy się dalej do roboty. Moi drodzy, teraz razem z tym tłuszczykiem wrzucamy wątróbkę sobie do, do większego garczka. Teraz sobie posolimy, moi drodzy. Oby nie za dużo. Zawsze później na chlebku można dosolić. I czekajcie, bo ja nie przygotowałam blendera. <clears throat> O, bierzemy sobie blender i ble... O, blender skacze. Ale słuchajcie, wy wiecie, że ja na filmach jestem naturalna. No i naturalnie nie mogę złożyć blendera. <laughs> Dobra, jest. I sobie teraz to blendujemy i dodajemy trochę śmietanki. Czego krzyczysz? Dobra.
Kochani, i po całej naszej robocie teraz znowu przestawię kamerę, żebyście mogli widzieć, co robię. Przesunę się dalej. Odłożę sobie telefon. I kochani moi, o, wkładamy sobie to po prostu do foremki wyłożona papierem, folią. E, ja wyłożyłam papierem do pieczenia, a żeby, wiecie, że nie wiem, czy mnie widać, kurza, melodia samemu to się tak nagrywa. E, papier, żeby się ładnie nam poddał i ułożył e, w foremce. Musimy go zamoczyć, wydusić i on wtedy nie jest taki sztywny. O, mamy pasztecik. I teraz, kochani, tą foremkę z pasztetem naszym wstawiamy do lodówki na kilka godzin. Będziemy sobie sprawdzać. Znaczy ja będę sprawdzać i jak już będę miała gotowy pasztecik, to się z wami znowu połączę. Mm, dobra. To cóż, kochani, czekamy, aż się pasztecik nam zetnie. Hej, jestem! Dla mnie minęło chyba z pięć godzin, a dla was pyk i jestem. Tak jak mówiłam. Słuchajcie, no mamy pasztecik gotowy. I teraz sobie go wyciągniemy i zobaczymy, co za cudo nam wyszło. O, blaszeczkę se odłożymy. Teraz wysypiemy do góry uszami. O, papier sobie ściągnę. Tak jak mówiłam, może być też folia ta przezroczysta. No cokolwiek wyłożymy, co nam będzie później łatwo ściągnąć, nie? No złość ty wrednoto. O, dobra. I co? Ładnie wygląda, nie? Tak jak ja. Pięknie kroimy, słuchajcie, takie plasterki i kładziemy sobie na chlebek. A może wyciągnę kawałek chlebka i zobaczymy. O, taka mała kromeczka mi się tu trafiła. Słuchajcie, masełko. Wow, jak się pięknie rozsmarowuje.
Rewelka. Mówię wam, gospodynie, spróbujcie, jak to zrobić. Łatwo. Nie powiecie, że chyba nie. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał i obserwujcie. Będziemy się pojawiać co jakiś czas. Na pewno. Na razie.